Siemka ludziska, jestem Harry, pykam sobie w Rome dwa Total War. W poprzednim odcinku tutaj e, podbiliśmy to, tylko no już tutaj nas zaatakowali. Pełne armie. To niestety jednak nie uda nam się tutaj e, zrobić tego, więc e, obronimy to najwyżej jak się da. E, tutaj. Mamy dużo kawalerii, to może kawalerią coś się uda e, ich zmiażdżyć. Ale oni mają dużo tych. Najpierw musimy ich kawalerię tutaj e, rozbić. A dopiero potem możemy tutaj coś myśleć. Mamy tylko trzy oddziały tych. Kurde blaszka, no. Mamy bardzo mało tutaj tych żołnierzy. Wykorzystali okazję tutaj akurat. A nie zdążyłem dojść tamtymi. Ale moglibyśmy kupić, kurde, zjebałem to. Czekajcie, cofniemy się. E, wczytam gierkę, może uda nam się coś kupić. Jakieś świeże oddziały. Albo i nie. Dobrze, zaraz zobaczymy tutaj. Czekaj. Można się, czekajcie, tutaj. E, poddaj się. Tak. E, wejdziemy, zakończ bitwę, wejdziemy do pulpitu. Ich jest dwa tysiące, prawie dwa i pół, nas jest niecałe tysiąc trzysta. E, może uda nam się kupić jakieś tutaj dodatkowe jednostki. Tutaj do walki ogólnie. Atakowanie piechoty od tyłu jest najlepszym sposobem na pokonanie jej, jej jazdą. Uważaj jednak na oddziały wsparcia. Okej. Sorki za takie zamieszanie tutaj, ale zapomniałem o tym. E, tutaj jakieś świeże oddziały tutaj może bym musiał kupić sobie. Bo tutaj mamy, kurde, jedyna ta kawalera nas ratuje tutaj. Okej, ej. Okej. Dobra, czekajcie, tak.
At your command.
Nie możemy, tak? Czyli jakby na przykład e, tutaj tych usunął i też nie mogę w ogóle. Dobra. Trudno. Dobrze, jesteśmy tutaj, wczytaliśmy.
At your command.
E, tutaj.
To victory!
E, stocz bitwę. Stoczymy i zobaczymy. No, zabijemy tylu, ile się da. Tutaj mamy kolejną naszą armię tutaj jakby co. Więc będziemy mogli to szybko odbić tutaj. Jeśli nas tutaj jako tako e, coś tam u nas... Je, jeśli jednak przegramy, to tam będziemy mieli szybką armię, żeby tutaj to zrobić. Okej. Okay. Tutaj mamy, czekajcie, tak? E,
Your orders. Ready. Orders. Orders. Commander, ready.
dobrze, tak to może być. Okej, to w sumie rozpocznij.
Even if all the world came against us, I would not worry. You are fine soldiers, the best of our people.
Dobra, tak od razu atakujemy ich konnicę. Tymi staniemy tutaj. Tutaj ich zaatakujemy.
Now,
Od razu musimy zaatakować ludzie, bo to... Albo nie tak.
now!
Tutaj. Oni już uciekają tutaj. Moi drodzy, przegrupowanie szybkie. Nie wiem czemu.
Swift melee!
Okej. Musimy ich zmiażdżyć tutaj szybko. Dobrze. Szybko. Tutaj szybko tych. Nie zdążą, nie zdążą. Dobrze, uciekajcie, uciekajcie, bo nie macie co tutaj. Moi drodzy. Wy tutaj, ej. A wy tutaj szybko. Okej.
Melee horsemen!
Kurde, jeszcze tylu tutaj na nas czeka.
Engage!
Dobra. Okej.
Proud Romans all!
Dobra, na tych pójdziemy.
Swift melee cavalry!
Dobra. Okej. Oni niech tam tych gonią.
Equites! For glory!
Okej. Dobrze.
Melee cavalry!
Jeśli tutaj...
Commander! Advance!
Okej. Ich tyły musimy tutaj rozjuchać. Nie, no wy... Tych... Wy możecie... Wy możecie tutaj.
Equites! Forward!
Dobrze.
Sons of Mars!
Dobrze.
General!
Dobrze.
Melee horsemen!
Wy tutaj w tych. O nie, o nie, o nie, dobra.
Principes! Equites!
Dobrze.
Principes!
Oj! Jak w nas wjechali tutaj, dobra. Wy możecie z tymi tutaj walczyć. A wy lecicie w tych.
Go!
Okej, oni tutaj cisną, tak?
Swift melee cavalry! For
Okej. Dobra. Dobrze, lećcie tutaj.
by your command! Equites! Italian spearmen! Equites!
Okej.
Riders at your command!
Możecie w tych tutaj.
We await your command.
Wy możecie w tych.
Equites! Jupiter gives us strength! Charge!
Dobrze, wy tutaj w tych.
Italian spearmen! Equites!
Dobra.
Melee cavalry ready.
Dobrze.
Equites! For glory!
Dobrze, lećcie dalej tutaj.
Proud Romans all! Engage!
Wy też.
Italian spearmen!
Quick march!
Principes!
Your orders? March for glory!
Dobra.
The men are wavering.
Dobrze, tutaj, tak?
Sons of Mars!
Equites! Forward!
Your orders? Engage!
Okej.
Romans ready for duty! And, and
Dobrze. Tutaj w tych. Okej.
charge! Engage!
Dobra. Dobra, oj, tak, tak, jest, tak jest.
Orders ready! For glory! Equites!
Dobra.
Jupiter gives us strength.
Okej. O, dobra, oni tutaj też słabną.
An entire unit has perished.
To Man. Double time!
Okej.
Yours to command. At the double!
Your orders.
Advance! Ready and waiting.
Dobra.
Romans ready for duty. Equites!
Okej.
For glory!
Tutaj oni niech z tymi walczą.
Swift melee cavalry.
No niestety tutaj musimy... Trochę potracimy tych konnych, ale no cóż. Eee, tutaj...
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Riders at the double!
Wy musicie tutaj jakoś...
Ready and waiting.
Dobra, wy tamtych je... dojeżdżajcie.
General!
Our general is under attack.
Dobra.
Equites!
Charge!
General!
Dobra i... Szybko, zanim uformią szyk. Wjechać w nich. Dobrze.
Proud Romans all.
Orders! Attack them forward!
Dobra.
Principes!
Orders understood. Melee infantry at your command.
General!
Dobra. I...
Quickly now!
Wycofuj się szybko.
Equites! Swift melee cavalry.
Dobra, wy dwóch tych tutaj. Jedźcie.
Ready and waiting.
Dobra, wy tutaj w tych.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Dobrze. Okej.
Equites! Melee cavalry. Brave
Dobrze.
Sons of Mars. Equites! Engage! Melee cavalry ready.
Okej. Dobra, szybko. I pięknie od boku tutaj wjechali.
Ready! General!
Orders!
At the double! Commander!
Jupiter gives us strength. Your orders! Principes!
Charge! Proud Romans all!
One of our units has used all its ammunition.
Dobrze.
At your service.
Dobrze. Okej.
Jupiter gives us strength.
Okej. I pięknie, wygraliśmy to tutaj.
Advance! Jupiter gives us strength!
Dobrze. Jednak tutaj e, konnica przeważyła.
Riders at the double! Proud Romans all!
Dobrze. Jednak konica tutaj przeważyła. Okej.
The battle is turning in our favor.
Equites!
I okej. Jeszcze z tej strony.
General! For the god!
Okej, zwycięstwo. Zakończ bitwę, dziękuję bardzo. Zakończ bitwę. Bardzo krwawa bitwa, ludzie. Oni dużo stracili, my też, ale no. Oni prawie całą armię straciliśmy. My tylko, można powiedzieć, prawie praktycznie połowę. Tutaj, więc... Uch! Tutaj, kurde, będziemy musieli tutaj ciężko pracować nad tymi żołnierzami. Tutaj. Choć są bardzo dobrze wyszkoleni, to że taka armia bardzo dobrze wyszkolona tutaj. Więc tutaj i tak o dziwo się dobrze tutaj poradzili. E, ciężko było, ale tutaj było warto zaatakować. Bo jak my byśmy poczekali turę, to jeszcze więcej byśmy stracili. Okej. Dobrze. Dobrze, poszli sobie. Okej. Jeśli tutaj to stracimy, to spoko, ale oni już mają armię, bo e, tutaj gdzieś tu.
We hunger for battle. On the move.
E, czy możemy teraz
Ready for orders.
jakiś oddział najmij? Od razu świeżych tutaj. No mus to mus, tak? Musimy. I dobrze, zapisujemy. E, tak. Okej. I no. I robimy następną turę, ludzie. Następna tura. Cudem się udało tutaj obronić i bardzo ich poszkotować, tak? Tą armią tutaj, to, którą przybyliśmy tutaj, e, musimy lecieć dalej naprzód da, za nimi.
The love of gold can stir evil in men.
E, Pakt Agresji. Spoczko. Fajnie jakby ci Arsenowie się wzięli tamte miasto. Bym miał tutaj ten problem z głowy. Tutaj, ale wiem, że tam nie ma zbytnio armii ani nic, ale wiecie, jak to bywa różnie. Musimy jak najszybciej tutaj ich rozbroić, znaczy tam zajść, żeby okej. Oczywiście tak. Okej, coś tam e, tymi.
My skills are yours. How can I be of assistance? On the road again.
Tutaj dawaj.
No further orders?
We take this settlement for Rome!
Dawaj tych tu. Tutaj już nawet nie będziemy tego robić. Tutaj automatyczna. Okej. Okupacja, zwiększenie rangi, okej. Tutaj to już była prościutko tutaj.
We hunger for battle.
I tak. Plus pięć do pancerza dla wszystkich oddziałów. Główny... Nie, nie. Bardziej bym to wziął. E, strateg. Musimy trochę poczekać, aż tutaj to wzrośnie. Wiem, że tutaj nie poczekali. Znaczy jest pieniędzy, są statki, tak? To jeszcze pół, pół tutaj w miarę dobre. Tutaj. No, poczekam, aż ta armia się odnowi. E, tutaj.
What do you wish of me?
Tego możemy wysłać gdzieś, w sumie nie wiem gdzie. Tutaj ten opak agresji. Oni, tak? Okej. Tutaj dalej nie mają. Ostatnie miasto ich. Tutaj możemy tak, to. To bym w ogóle... Ryby, tak? Okej. To bym w sumie... Okej, to mi da. Okej, to bym to tutaj coś zrobił. Tutaj. To z dzidami to. A, tutaj już mam pieniążków. Dobrze. Natomiast tutaj bym co, tak? E, bydło. Tutaj to i tutaj te biegi. Dobra, trzeba to na szybciej tutaj. E, tu też w Romie mamy coś. O kurde, widzisz? Okej. I tutaj mamy co? Forum publiczne. I nie to, ej. E, mamy co? Warsztat e, ten. Okej, jakieś te tutaj rzeczuchny, okej. Tutaj mamy to, to, to. Mamy czterysta, ale ład publiczny, kurde blaszka, tutaj co to? Okej, możemy wziąć tutaj to. Okej. Tak to tutaj zrobimy. Ej, ej, coś tak klikłem. Dobrze. Coś klikłem przypadkowo tutaj. Mamy spokój, tu też. Tu mamy tą armię. Okej. Dobrze. Może jeszcze tak, nie tych. Albo no. Okej, tak. Ale w ogóle tutaj... Tych jest tutaj sześćdziesięciu, tutaj też. Ale ich jest tutaj sześćdziesięciu. E, tych ilu jest? O, stu dwudziestu, dobra. Ej. Tych, zamiast tych to... O, zamiast tych na przykład, okej. Okej. Dobrze.
Tutaj jest armia spokoju, spokojnie, to są jakieś oddziały. Też w spokoju są. Tutaj jakieś oddziałyki mamy. Więc kolejna tura, szybko, ile mamy tutaj czasu? Jeszcze jedna turka tutaj zrobimy sobie. E, tutaj. Oktodur, okej. Mamy tutaj trochę jednostek, więc Partia, Pont, Galacja, bojowe i Cenowie. E, dobrze, lecimy dalej z kokszem tutaj. Nasze Imperium Rzymskie tutaj jest niepokonane, ludzie, niepokonane, tak? My bandyzm. Gdzie? Tutaj, okej, a oni już tutaj, ej, wojsko robią. Czekajcie, ja tutaj muszę... E, tak, jakiegoś... Tak, konnica.
We hunger for battle.
Okej.
Get to it, men.
Okej, to weźmiemy sobie trzech tych i trzech tych, dobra, mamy coś. Okej, dobra, jakby co, że my niepokoje mieć. Dobrze, dobra. Tutaj mamy, jeszcze się robią, tutaj na minusie mamy, ale dobra.
Ready for orders. At your command.
Musimy trzymać te jednostki tutaj, więc na razie nic nie zrobimy. Tutaj są ci, tu ci. Hmm, hmm, hmm. Oni tutaj jeszcze są, ale w sumie jak będziemy tutaj, to przejmiemy.
My skills are yours. They will never know. All is not lost.
Dobra.
How can I be of assistance?
E, zagrożenie. E, żeby blokowanie akcji wybrak, wy, wykradnij powiedzenie wykradnij. Okej, może być. Dobrze, to jedziemy dalej. E, Masalia tutaj. Jeszcze jedna turka. Moi drodzy. O kurde, jak ci wariaci tutaj jeżdżą, kurde, blaszka, no. Wiecie co? Eee, dobra. Tam już... E,
Can you spare men to cut a few throats?
kończ do wojny z tymi, tak?
These people need...
Okej, no. Dobra, dobra. Okej, wyzwolono. Tutaj. E, Dalmanowie gdzie? O! Zajebiście, oni tutaj... Ja w sumie ja bym mógł... Ile tutaj jest? sto procent. Dawaj mi tych. Dobrze. Okej. Okay. I?
The settlement!
Dobra. Okej.
Ready for orders.
I mamy darmową wiochę. Dobra. To zbóż. A to co mi daje? Okej, ale to mi więcej daje, ty. Tutaj bardziej to bym wziął, nie? Tak. To poczekam, ale darmowa wiocha, ludzie. Ej. Więc co tutaj? Beka w ciul, tu mamy też sto procent, tutaj ile? Na minusie dalej. Kora, tutaj to i to, okej, ale to potem, oni jeszcze są... A, takie buty. Dobrze, to tą armią najwyżej pójdziemy potem tutaj. Więc tam jeszcze nie możemy się ruszyć. Ale udało nam się tutaj dalej tylko jeden oddział, tak?
We hunger for battle.
Dawaj, tak. Okej.
None will escape.
Zobaczmy. Dobra. Nie, no dobra.
Regroup and fall back!
Dobrze, na razie nie. Więc tutaj tak to zostawimy. Jakby to było przy morzu, kurde, to by było już inaczej, tak? Bo bym tutaj flotą wszystko podjechał. Dobra. E, ja dziękuję za uwagę. Podbiliśmy, obroniliśmy się tutaj Menthal, e, obrona Menthal. E, tutaj i podbiliśmy dwie wiochy, więc tutaj jest dobrze. E, ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę, przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem, oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żebyś był na bieżąco. Ja dziękuję, e, komentarza, przypnę serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.